Tutaj chciałem pokazać Wam wodę z Dino Aquazdrój. Od tygodnia mamy ujemne temperatury. Jedna skuta lodem, a jedna nie. Wszystko pozamarzało, włącznie z płynami do mycia naczyń. A ta woda nie zamarzła. Ciekawe, co w niej jest. Oczywiście jest nieotwierana, zablombowana, a jest płynna. Przemarznięta woda, część druga. Teraz zrobimy taki eksperyment. I woda zamarzła. Teraz sprawdzimy, co się stanie z tą wodą po odkręceniu i wylaniu. Ona jest przemarznięta. Pierwsza butelka zamarzła samoistnie. Druga po wstrząśnięciu. A zobaczymy, co będzie z trzecią. Została odkręcona. Nadal jest w stanie płynnym. Zobaczcie, co się stanie, jak zaczniemy ją wylewać.